No już jesteśmy tutaj za domem. Jak widzicie. Tutaj mi się wydaje, że jest gęściej posiane. Jak wy myślicie? Dajcie znać w komentarzach, co tam u was, co tam robicie, działacie. No ładnie już się rozkrzewiło. Tutaj trochę więcej o kopców, nie wiem czemu, ale no, jak widzicie, też tak gdzieniegdzie o jest taki ten grubiej zasiane, a jakby wjechało się na to samo i się pobrały. O, tys już powoli widać, zielsko wychodzi. Wiaterek, mam nadzieję, że mnie słychać, bo jak się mówiło, ale jest trochę wiaterku, już się nie mogę doczekać, wam powiem, kiedy już będziemy w pole ruszyć z gnojowicą, gnojowicą, z obornikiem. W marcu któregoś chyba będzie można już na łąki, na pola. Ja wam powiem, że nie, nie legnięło. Jest to optymalnie. Wam powiem, że nie źle. Muszę kiedy live'a w końcu zrobić, bo już dawno nie było. dwa tysiące piąty już jest. A ja mało ostatnio. No tego wczoraj filmik wrzuciłem. W sobotę będzie drugi, czasami można, ale wiadomo, teraz mało nagrywam, bo nie ma co, ale wam nagram, tak jak mówiliście. Jeden widz do mnie pisał, żebym podwórka zrobił, gdzie, gdzie jak to co wszystko wygląda, to zrobię. Może na dniach, może po niedzieli. Zobaczę, jak to tam będzie z czasem, z pogodą. Ziemię niedługo będziemy wozić, to też coś się nagram. No i dobra, zobaczymy tam, czy jest mokro. Tam co dziadek lgnął, co słoma była we wodzie, jak pamiętacie. Zaraz tam pójdziemy.